Gwiazdy. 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 Chcą ludziom sprzedawać swój odór, świecić jasno przy paliwie prostym jak wodór. A przecież Walter White pokazał, jak na mieście pożądane jest szczere i czyste ciało niebieskie. Jak chcecie aleją gwiazd dotrzeć do celu, jak nie umiecie nawet fuzją na drodze do helu wielu. Krążyć będzie po waszych orbitach, lecz oddech fejka będzie się was trzymał nawet po orbitach. Tak na serio, czy musimy być materią ulotną jak gaz, pełną przejściowych faz, trwającą tylko raz? Skąd mam mieć pewność, że nie jestem taki sam? Planety okryte płaszczem piją kawę ze Starbucksa. Każda Wenus czeka tutaj na swojego Marsa. Będzie farsa, jak go nie znajdzie. Nie, jebnie hashtag.
Wyzwolona na zawsze.
No właśnie, każdy z nas chce być w jakimś układzie. Grawitacja nas ciągnie do skupienia się w stadzie. Atomy ksiąg są już dawno zapisane. Kto jest większy nad mniejszym ma panowanie. A satelity skarbem są te naturalne, zwykle sztuczne, co do wszystkich nadają sygnały raczej. Gdy dajesz siebie, no to krzyczą ja chcę, a gdy pomocy szukasz sam, to spierdalają ja chcę. Tak na serio, czy musimy być materią ulotną jak gaz, pełną przejściowych faz, trwającą tylko raz? Skąd mam mieć pewność, że nie jestem taki sam? Ta ciemna osobliwość za horyzontem, jak jesteś światłem, to się lepiej cofnij, póki możesz. Ta ciemna osobliwość za horyzontem, jak jesteś światłem, to się lepiej cofnij, póki możesz. Tak na serio, czy musimy być materią ulotną jak gaz, pełną przejściowych faz, trwającą tylko raz? Skąd mam mieć pewność, że nie jestem taki sam? Ta ciemna osobliwość za horyzontem, jak jesteś światłem, to się lepiej cofnij, póki możesz. Ta ciemna osobliwość za horyzontem, jak jesteś światłem, to się lepiej cofnij, póki możesz.